Kamera akcja. Robimy próbę.
Kurwa mać! Nie no, w taką zabawę to ja się nie bawię. Widziałeś, że stoję czy nie?
Ma wszystkim. No tak się bawimy właśnie z młodym, jak jest kupa śniegu na podwórku, bierzemy kłada, zaczepiamy dętkę i ogień. No i mama na drodze stanęła, no i przypadkiem ją żeśmy ścieli. Normalnie zrobiła salto w powietrzu. Nie spodziewała się tego, że ją dętka sięgnie, no ale ją sięgnęła, no i była trochę zła na nas, ale za chwilę jej przeszło, no ale to było dobre, to takie prawdziwe, z życia wzięte chłopaki. Także wesoło jest cały czas. Mrozy duże, zarąbiste, więc tak to u nas się dzieje. A teraz bierzemy się, tak jak wam mówiłem w ostatnim filmie, za wymianę płynu od sprzęgiełka. Zaraz zobaczymy, jak wygląda. Już mam tutaj sprzęt stosowny przygotowany. Będziemy tu podawać przez y, odpowietrznik płyn do góry, z góry wybierać stary do momentu, aż będzie czysto. Lejemy D O T cztery, tak jak tutaj jest napisane. Można jeszcze pięć przecinek jeden stosować.
To chyba od Brembo oryginalny. No ale mamy zwykły, O T cztery też jest dobry, nic tu się z tym nie dzieje. Także zabieramy się za robotę. No i działamy. Także takie mamy zabawy na podwórku. Fajne nakładzie, teraz się zapieprza, jak dętkę się założy. Nie wiem od czego to, od przyczepy czy od czego kupiłem dętkę. No i ślizga, bo kiedyś za gnojka to żeśmy dawali busem, ciągaliśmy taką dużą od kombajnu dętkę, to jaja były takie kurde, że szok, chłopaków po trzech siadało na tej dętce i dawało się kurde. Takie były akcje, że nie wiem, nie jeden w rowie leżał. Ale nigdy się nikomu nic nie stało. Także z rozwagą można się pobawić fajnie. Mamę żeśmy skosili trochę, no ale to było nieplanowane. Ale się wściekła, kurde, na początek. Dobra, płyn. No jest taki, jaki jest, nie jest za czysty. Nawet trochę mułu tu mamy już na dnie. O, może to zmieszamy. No jest już, kurde. A jak się nie zmienia tego płynu, <clears throat> to się ten pył, to jest taki jakby zużyty płyn, zmieszany może z, z mikro jakimiś tam kawałkami aluminium, czy tam czegoś. I tłoczek. Jest tutaj chromowo-niklowy i on tam się, kurde, zużywa szybko. Później. O, no nie jest taki za czysty. Także płyn niedroga, niedroga sprawa, wymienić sobie nie zaszkodzi. O, taka jest jego jakość, widzicie? Już ciemnawy, nie? Jest brud. Sprzęgła dużo używam. Także tutaj to może szybciej się zużywa trochę. Dobra, teraz podłączamy zestaw MacGyvera odpowietrzony. No, tu jeszcze musi powietrze wejść. Dobra. Robimy tu, żeby było pełno. Żeby nie było pęcherza powietrza, żeby nie wpuścić powietrza do układu, nie? Czyli wyprowadzamy tu aż, aż na zero. O, aż pociekło. Nasuwamy dziada. O. O. Jeszcze sobie tutaj dla pewności złapię trytką. Także taka mata musi być, bo tak to by się lało wszystko już na, na glebę.
Dobra. Klucz jedenaście. Panowie, popuszczamy i wciskamy. Powinno się podnosić, co? No i dobra, przepchnęliśmy płyn z dołu do góry. Mamy już nowy, ładny płyn, zobaczcie. Trochę tutaj to upierdliwe było, bo mi wyskakiwał ten wąż tu z, z tego króćca. I musiałem się pierdzielić jakimiś tam, kurde, podgrzewać ten wężyk, go rozszerzyć, później założyć jeszcze raz, ścisnąć trytytką, to wszystko mi spadało. Trochę mnie to wkurzało. Może nie było za dobrze widać. No ale płyn wymieniony, widzieliście, zresztą tak wyglądał. Mamy teraz nowiutki. Zakręcamy sobie ten dekielek. siedemdziesiąt godzin. Płyn wymieniony. Jakość no tego płynu już była taka, wiecie, nieciekawa. Także skręcamy i na wiosnę czekamy. Doczekać się już nie idzie. Pogoda jest, kurde, mroźna u nas. Jutro, czyli w środę, to będzie chyba dziewiętnasty? dziewiętnasty styczeń. Już ma być jakaś odwilż, może jeszcze z tydzień, dwa. Jakby tak puściło, to i by pojeździł coś. Coś by nagrał. Ale na razie jest Arsène Lupin i tyle. Zostaje nam dętka i kładzisz. Dobra, sprzęgło chodzi leciutko, fajnie. Gitara. No, bajzel jak nie wiem. Dobrze, że jest mata, bo upieprzone by miał wszystko, całą podłogę. A tak mata nam... O, kapturek jeszcze założyć. Mata nam ładnie wszystko tutaj, tutaj chroni. No i ten film żeśmy nakręcili, żebyście widzieli, że serwis jest robiony. Tutaj jakiegoś tam naukowego tematu nie było. Wiadomo, sprawdziliśmy tylko, jak jakość tego płynu wygląda. Każdy wie, jak sobie wymienić ten płyn, także tutaj nie było tam jakichś szczegółowych informacji na ten temat. Po prostu nie było tak naprawdę o czym. Także wszystkiego dobrego, trzymajcie się. No i do zobaczenia.